102.4 Jacek Murański.
To zróbmy, panowie, face to face, jak już jesteśmy tutaj w komplecie. Jutro Mateusz, dzisiaj pan Jacek. Zróbmy to.
Czyli wszystko zostaje w rodzinie. Epic Cheat Meal versus Mateusz Murański, ale dziś w zastępstwie na wadze tata Jacek.
Panowie, jeszcze kilka sekund pozycji bokserskiej i przechodzimy do ostatniej walki. Także panowie, kłaniamy się, dziękujemy bardzo za no to małą spontaniczność, ale takie rzeczy podczas imprez na żywo też się zgadzają. Panie Jacku, Epic, dziękujemy.